Rekord świata w najgłębszym nurkowaniu należy do obywatela Egiptu pana Ahmeda Gabra i wynosi on ponad 330 metrów. Mi do tego wyniku trochę brakuje, ale mam certyfikat OWD do 18 metrów. Dzisiaj będziemy nurkować w Deep Spocie, a że nurkowanie to sport dla dwojga, poznajcie Dawida.
Bonjour!
Nie mniejszego świra niż ja. Zobaczymy, co tam można przeżyć i czy rzeczywiście
Robi wrażenie!
Bo człowiek się nie skupił na nagrywaniu. Dawid tu już mi prawi i mówi, jest zawodowym nurkiem, ja...
Nie myl pojęć.
No dobra, w każdym razie, nurkowałeś więcej razy ode mnie.
O, to się zgadza.
Bo ja tak naprawdę zrobiłem rok temu certyfikat i poza tym, że oczywiście miałem nauki na basenie, to jakby egzamin miałem na otwartej wodzie w Kamieńcu, tam w tym kamieniołomie.
Tak jest.
Ale Dawid fajne rzeczy mówi, bo mówi, że dla mnie tutaj będzie dużo korzyści z dzisiejszego wyjazdu.
To dużo korzyści, dlatego że to będzie pierwsze twoje nurkowanie, gdzie zasięg widoczności pod wodą będzie większy niż na wyciągnięcie ręki.
No dobra, my zaczynamy podróż, jedziemy pod Warszawę, także 3,5 godziny drogi przed nami. Widzicie przebity i widzimy się na miejscu. W międzyczasie jeszcze coś poświrujemy. Dzisiaj kciuk w górę zabroniony, bo dla tych, co jeszcze nie nurkują, to słuchajcie, to znaczy wynurzenie. Więc dzisiaj funkcjonuje takie określenie. Obydwoje mamy uprawnienia, moi drodzy, do, to się mówi minus 18, nie?
Tak, do 18 metrów w głąb, tak.
Do 18 metrów. Będzie instruktor, bo to jest pierwszy raz nurkowanie w tym miejscu, więc nie chcemy też się jakoś tam, nie wiem, chcemy, żeby to było też bezpieczne, nie?
Tak, bezpieczne, ale żeby ktoś nam pokazał, co tam jest fajnego, gdzie...
Żeby ktoś nam pokazał, żebyśmy mogli w pełni doświadczyć. Czy po mnie widać, że się stresuję, czy nie?
Mhm.
Widać?
No nie, niesamowicie. No.
Ja się boję głębin. Naprawdę.
To znaczy, że masz poukładane w głowie, no. Każdy rozsądny się boi.
Ale chcę sobie z tym radzić i rzeczywiście to będzie dzisiaj inne nurkowanie niż te takie nasze w polskie na otwartych wodach, bo tu rzeczywiście wszystko będziemy widzieć. Zanim wejdziemy z Dawidem do środka, to chwilę o samym Deep Spot. Został otwarty w 2020 roku i był wówczas najgłębszym basenem nurkowym na świecie.
Polska górą!
Aktualnie zajmuje drugie miejsce, bo tytuł króla musiał ustąpić na rzecz basenu w Dubaju.
Już było dobrze! Już było dobrze!
Ale nadal utrzymuje pierwsze miejsce w Europie. Jego głębokość to prawie 45,5 metra, a temperatura wody utrzymywana jest w okolicach 32 stopni Celsjusza. Basen ma pojemność 9 milionów litrów wody, a pierwsze jego zalanie do pełna trwało 3 tygodnie. W jego głębinach kryje się mnóstwo atrakcji dla nurków, takich jak wrak statku, samochodu czy podwodne jaskinie, stworzone na wzór aztecki.
Chyba estecki.
Woda już nalana, słyszałeś?
Słyszałem i ciepła. Prosiłem, żeby była ciepła. Państwo wyrazili, rezerwując zgodę na nagrywanie, także mam szansę, że dużo rzeczy wam dzisiaj będę pokazać.
Raczej nie.
GoPro to dziadostwo. Ja od razu idę tu zobaczyć. Pierwszy look. Ale wody dużo, co?
Patrz, freediverzy. Ty, tu nie miało być rekinów.
No to co? Idziemy na recepcję, formalności i wbijamy. Jak nie macie sprzętu, tak jak ja na przykład, bo Dawid ma, dostałem komputer do nurkowania. Dobra, przebieramy się. Za dużo tutaj nie będę cudował z kamerą. To i tak cud, że mogę coś nagrać. No jestem ciekaw.
Będzie ogień.
Będzie ogień. No to jesteśmy. Ale cieplutko. Chodźcie, ja wam popokazuję najpierw trochę rzeczy. Jak to wszystko tutaj wygląda.
Dobra, pierwszy raz u nas tutaj?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Wychodzimy teraz, bramy nasz sprzęt, założymy sprzęt i wtedy krótki briefing, co będziemy zrobić, jaki zrobimy.
Mhm. Super.
Dobra?
Szybkie szkolenie, jacket. Dzięki temu się pływa.
Jest miękko? Proszę,
Patrz, tak miękko.
Tu się reguluje wysokość.
jest miękko, tak.
To wystarczy, no.
Wybierając sprzęt, czy wypożyczając gdzieś za granicą, zwróćcie uwagę, czy jest ta gumowa, w sensie o-ring, uszczelka gumowa.
Ościelka. Ościelka, oręgia.
To się oczywiście zakręca na butle, ale często za granicą jest to wybrakowane, także jest to element niezbędny, żeby wam się nic nie stało.
Żebyście dłużej popływali.
Dobrze mówisz.
Tak.
I jest to ustnik, trzeba sprawdzić. Całość, jeśli złamana. Bardzo często używamy stalowe, to wtedy jest książka, około 15 kg, może trochę więcej.
No.
Używamy stalowe, to wtedy nie potrzebne żadnego ciężaru.
Balastu. Czyli można wziąć 15?
Używamy, możesz, ale 15 będzie naprawdę za książka. Dla ciebie za Zabieramy ten od 12.
Dobra, okej. Ja ci wystawię.
Dobra, dziękuję. Czyli to uzbrajamy sobie sami?
Sami. Wszystko sami, ja tylko patrzę.
Dobra. Uzbroiliśmy jackety. Z racji tego, że właśnie mamy już certyfikat, pan tylko pod naszym okiem to sprawdza. Wszystko na razie sprawne.
Pochodzimy z sprzęt na dół.
Mhm.
To jest na dole na podłogę.
I co, będziemy zakładać w wodzie?
Tak, teraz tak. Generalna standardowa tutaj w Deep Spocie Musimy pompować kamizelkę, wkładamy cały sprzęt w wodzie, tak jak tutaj na przykład i tam.
Tak jest.
I potem siedziemy, założymy tylko płetwę i wchodzimy do wody z płetwami. Wkładamy nasz sprzęt w wodzie, ale jak my nurkujemy tutaj na basen, to nie ma prądu, jest czysta woda. Mam pozwolenie do 20 metrów do nurkowania.
Okej.
Zanudzimy powoli do 20 koło rura, bo jest cały basen, nie cały basen jest 45,5, samo dół, cały basen jest 20 metrów głębokości. I potem...
Ale ciepła woda, nie?
Tak jak jest.
Tak jak w Egipcie. Pakujemy bez płetw, z płetwami.
Nie, z płetwami. Załóż płetwę i wchodzimy do wody, założymy sprzęt.
No dobra, moi drodzy, zaczynamy. Widać? Widać. Wypłukać po tym płynie?
Nie trzeba.
Na 6 metrach z powodu ciśnienia padły nie jedno, ale 3 GoPro. Dlatego przebitki z jaskiń widzicie z kanału Deep Spotu.
O!
Jak tam?
Ale super! Ale czad!
<laughs>
Może i dobrze powiem ci, wiesz? Bo człowiek się nie skupił na nagrywaniu, tylko na obserwowaniu.
No właśnie. Dokładnie. Wszystko okej? Dobra.
Wszystko okej, dziękuję bardzo.
Dobra. Nie ma za co.
Wychodzimy.
Tak, tak, chodź.
Moi drodzy, ja dużo teraz gadać nie będę. Z prawej strony. Dobra, wychodzimy. Bez mikrofonu, bez niczego. Dlatego tu się wstrzymuję od żadnego komentarza. Trochę zdenerwowany jestem tą głębokością, że GoPro nie wyrabia, ale to zaraz nadrobimy, nie? Piona. Maksymalna głębokość 19,9 metra.
No i teraz tutaj.
O, widać, jak ładnie schodziliśmy, nie?
Już cofnijmy. Temperatura stała.
No to czas podsumowań. Ja powiem kilka słów, z racji tego, że to jest nurkowanie, moi drodzy, poproszę też Dawida, ma większe doświadczenie, powie kilka słów od siebie. Pierwsza rzecz to GoPro to dziadostwo. Ile? 6 metrów? Wiecie, co się dzieje? Te wszystkie przyciski, które są na GoPro, one po prostu pod wpływem ciśnienia się zapadły i nie można było normalnie niczego kompletnie zrobić. Na mnie zrobiło to wrażenie. Jest to naprawdę coś w mojej opinii wartego wydania tych 7-8 stów. Stwierdziliśmy na koniec, że przyjeżdżamy tu jeszcze raz, ale już bez instruktora, no bo wiemy jak, wiemy z czym.
Słuchajcie, nie czuć tutaj takiego pędu. Ja nie czułem oddechu czasu na sobie, że gdzieś się tam nie zmieszczę.
Te komnaty są rewelacyjne. Ty wziąłeś specjalnie światło jeszcze, a ja w pewnym momencie, jak Dawid świecił, mówię, niech on to wyłączy, bo jest tak ładnie bez tego, po ciepłu sobie popływać.
No.
Gorąco polecam.
Takie basenowe warunki kontrolowane dla mnie, dla kogoś, kto już nurkował, to jest wiadomo kolejne nurkowanie, ale myślę, że furorę robi ten obiekt dla osób, które nigdy nie nurkowały.
Ja się czuję tak, jak po snorklingu w Egipcie, kiedy schodzicie i wiecie, w Egipcie jest tak, że macie jakby dwa światy. Jest ten świat pustynny i schodzicie pod wodę i nagle jest to dżungla. Myślałem, że będę rozczarowany, ale ta infrastruktura tutaj, wrak samochodu, statek, te chodzenie po linie, tego oczywiście nie widać, bo to się nie nagrało. Wychodzę spełniony i wychodzę taki pełen takich wrażeń, nie? Pozytywnych.
Tak, tutaj jaskinia jedna, jaskinia druga, jakaś twarz, tu jakieś drzewa, tu jakiś zatopiony szkieletor ze sprzętem, ciężkie piłki do rzucania.
W skali od 1 do 10 nie byłem w innych miejscach, zostawię sobie rezerwę, dam 9. Bo może mnie coś rozskoczyć. To jest takie 10 prawie, ale nie byłem w innych miejscach, więc daję 9. Twoja opinia?
Ja myślę też, że 9 to jest sprawiedliwe. 9,5 myślę, że na razie zostawię na zachętę.
Idziemy jeszcze zjeść, bo zamówiliśmy sobie specjalność tego miejsca, czyli Deep Burgera. Także jeszcze krótka recenzja jedzenia. Ja tam jestem.
No i dziadowskiego GoPro, nie? Tak wygląda ten burger. Cena 55 zł. Więc zaraz zobaczymy fryteczki do tego. No dobra. To zobaczmy deep spot, jak się bronisz. No pod kątem basenu bronisz się dobrze.
Mam taki deficyt kaloryczny, że...
No, człowiek kurna popływał, to tyle kalorii stracił, że to jest dobre, że w tym miejscu też można zjeść. Duży kawał mięcha, pomidor, żurawina, rukola, ogórek, jakiś sos chyba, nie wiem, ser pleśniowy.
Ser pleśniowy? Albo ser?
Czy to jest camembert chyba. Ekspertem burgerów nie jestem, ale smaczny burger. Zobaczcie jeszcze tego burgera z tej strony. Tak on się prezentuje. Kurna, burgera jeść widelcem? Jak w restauracji porządnej. Fajnie ta żurawina tutaj wjeżdża.
A żeby nie było różowo, frytki najsłabsze zostały.
Na głębokim oleju zrobione. Ale co chcę powiedzieć, ten materiał jest inny niż do tej pory materiały, które były. Piszcie, jak takie materiały wam się podobają w ogóle. Czy chcielibyście ich więcej? Wpadajcie na kanał nadawczy, na Instagrama. Super robota. Dzięki, Dawid. My jeszcze...
Dzięki za zaproszenie.
Super, nie ma problemu. My mamy jeszcze przed sobą powrót do Wrocławia. Dzięki za dzisiaj. Miłego dnia wam życzę. Team Łukasz, pamiętajcie. Do następnego. Pa, pa. Spodobało się i chcesz więcej? Żaden problem. Na lewo najnowszy film, z prawej moja propozycja dla ciebie. Pamiętaj, Team Łukasz zawsze subskrybuje.